Cześć, witam w naszym małym garażu. Pamiętacie, kiedy prezentowałem Wam wraz z firmą Banggood kropka com tą małą frezarkę C N C trzydzieści osiemnaście? Obiecałem, że zajmiemy się trochę jej modyfikacją i wytłumaczę Wam, jak ją obsługiwać, jakiego oprogramowania używać. I dzisiaj zaczynamy cykl z tym związany. Zapraszam. Żeby to wszystko miało ręce i nogi, to musimy zacząć od zupełnych podstaw. Bo ja niestety nie znam Waszego zaawansowania, Waszego stanu wiedzy na temat, y, w ogóle operowania C N C czy maszynami numerycznymi. Ktoś, kto miał do, do czynienia z, z drukarkami trzy D, to już gdzieś tam coś liznął G-kodów i tak dalej. Ale w tym przypadku będziemy musieli przygotowywać wszystko od zera, a do tego jeszcze, mm, w sposób trochę inny niż to w, przy drukarkach trzy D ma miejsce. Dlatego dzisiejszy odcinek poświęcimy sobie procesowi jako takiemu, czyli temu, jak proces wygląda, jakich, y, programów będziemy używać w określonych jego częściach, bo on jest podzielony jak gdyby na trzy części, ten proces, y, czego przy drukarkach trzy D właściwie nie zauważacie, ale też tam ten, te, to dzielenie procesu występuje. I jak gdyby każdy z tych procesów czy podprocesów możemy obsługiwać jeszcze różnym oprogramowaniem, bo jest tych programów o wiele, wiele więcej niż do druku trzy D, ale są one o wiele mniej zautomatyzowane niż przy drukarkach trzy D ma to miejsce. Dlatego zapraszam na ekran komputera, zaczynamy. Cały proces obsługi maszyny C N C możemy podzielić na trzy podprocesy: C A D, C A M i transfer. Zapewne spotkaliście się z terminem oprogramowanie C A D C A M i to skojarzenie tutaj jest jak najbardziej właściwe, bo te dwa procesy są ze sobą ściśle związane, jeden zależy od drugiego. Wyjaśnijmy zatem, czym są poszczególne podprocesy i czym się charakteryzują. Zacznijmy od pierwszego podprocesu, czyli C A D. C A D z angielskiego Computer Aided Design. W tłumaczeniu na polski znaczy ni mniej, ni więcej tylko projektowanie wspomagane komputerowo. No i jakby polski termin wyjaśnia tutaj wszystko. Programy C A D służą do projektowania elementów, które chcemy wykonać, e, maszynowo. Czy to będzie dotyczyło drukarki trzy D, czy będzie to dotyczyło maszyny C N C z wrzecionem, czy z laserem. Zawsze musimy sobie jakiś obiekt stworzyć, narysować. I do tego służą programy C A D. Takim programem może być SketchUp, takim programem może być Tinkercad. Każdy program, nawet, e, program graficzny, taki jak Inkscape, darmowy program wywodzący się z Linuxa, dostępny również pod Windowsem, pozwalający na eksport dwuwymiarowej grafiki w formacie S V G, czyli w wektorach, będzie się nadawał. Na rynku dostępnych jest dużo więcej programów C A D-owskich, programów darmowych, programów komercyjnych. Ja skoncentruję się na trzech wspomnianych wcześniej, ponieważ je bardzo dobrze znam, pracuję z nimi na co dzień i dlatego jestem w stanie przekazać Wam odpowiednią wiedzę, która pozwoli na wykonywanie własnych projektów. Kolejnym podprocesem jest C A M, Computer Aided Manufacturing, czyli po polsku wytwarzanie wspomagane komputerowo. Programy typu C A M na podstawie rysunków dwa D lub obiektów trzy D są w stanie stworzyć ścieżki narzędzia.
I to one tak naprawdę są odpowiedzialne za to, jak będą wyglądały ruchy naszego wrzeciona, lasera czy nawet głowicy w drukarce trzy D. Programy C A M działają w ten sposób, że zamieniają narysowane wcześniej linie w ścieżki, po których będą poruszały się narzędzia wykonawcze naszych maszyn sterowanych numerycznie. Tak samo jak w przypadku oprogramowania C A D istnieje cała gama dostępnych na rynku programów typu C A M. Od darmowych po komercyjne, od nas tylko zależy, na co nas stać i czego będziemy używać. Ja na co dzień używam Inkscape'a, tak, to nie pomyłka. Program graficzny Inkscape ma w swoich zasobach również pluginy pozwalające na bezpośrednie generowanie G-kodów, czyli plików wykonawczych dla, e, obróbki numerycznej. W zależności od tego, czym operujemy, są tam narzędzia do obsługi laserów, do obsługi wrzecion. Do tego wrócimy sobie w oddzielnym odcinku poświęconym tylko i wyłącznie programowi Inkscape. Ostatnim podprocesem, który będziemy wykorzystywać, jest transfer, czyli przesyłanie pliku z komputera, na którym projektujemy i przygotowujemy pliki, do komputera pokładowego maszyny C N C, którą wykorzystujemy. I tutaj temat jest trochę bardziej skomplikowany, dlatego że, e, sam proces, e, przesyłu danych nie jest czymś dziwnym, natomiast jest o tyle skomplikowany, że G-kod musi być przygotowany pod konkretną płytę główną z konkretnym oprogramowaniem na pokładzie. Inaczej będzie wyglądał, e, G-code, e, wygenerowany dla programu Mach trzy, który jest bardzo popularny przy maszynach C N C, a inaczej będzie wyglądał G-code, mm, dedykowany do maszyny opartej o Arduino i G R B L. Jeszcze inaczej będzie wyglądał G-code dedykowany do obsługi drukarki trzy D. Tymi różnicami w procesie C A M zajmuje się tak zwany interpreter. Do czego tak naprawdę służy interpreter? Do właściwego ustawienia składni wewnątrz pliku wykonawczego. Komendy, którymi będziemy operować wewnątrz pliku, które pozwolą naszej maszynie wykonywać takie, a nie inne ruchy, właściwie zawsze są takie same. Ich zestaw zawsze jest taki sam albo bardzo podobny. To zawsze będą komendy G jeden, G zero, M trzy, M pięć. Natomiast sposób, w jaki one zostają ułożone w pliku, z przerwami, po przecinku, z zerem na początku, to już jest kwestia wybrania odpowiedniego interpretera dla konkretnego firmware'u, który wykorzystujemy w swojej maszynie. My będziemy się zajmować G R B L-em i taki interpreter będziemy stosować. Sam proces realizacji przesyłu pomiędzy komputerem stacjonarnym czy laptopem a maszyną C N C jest realizowany przez tak zwany sender, czyli program służący do bezpośredniej obsługi naszej maszyny C N C.
Ten program może być również zamieniony przez hardware, to znaczy istnieją takie płyty i o nich też będziemy rozmawiać w oddzielnym odcinku, które na swoim pokładzie mają już malutki mikrokomputer, z którego pokładu jesteśmy w stanie wybrać plik, sterować maszyną i wysyłać go bez obecności komputera stacjonarnego czy laptopa. Ponieważ wykorzystujemy otwartoźródłowe oprogramowanie układowe, czyli G R B L, to tu znowuż mnogość programów do obsługi stworzonych przez programistów amatorów jest zatrważająco duża. Ja osobiście do obsługi moich maszyn C N C używam kilku programów. Jeżeli chodzi o grawerowanie, to jest to wersja Candle programu G R B L Control. Jeżeli chodzi o laser, najczęściej używam Laser G R B L, ale są też płatne programy, których używam i temu też poświęcimy oddzielne odcinki, tak żebyście wiedzieli, co zastosować w danej sytuacji. Starałem się, aby dzisiejszy odcinek był możliwie jak najkrótszy i w sposób prosty przedstawiał ogólny proces obsługi maszyn C N C. W szczegóły podprocesów będziemy się zagłębiać w następnych odcinkach, będziemy omawiać, e, konkretnie poszczególne programy do obsługi, zarówno w zakresie projektowania, wytwarzania plików wykonawczych, jak i samej obsługi maszyn C N C. Pamiętajcie proszę o subskrypcjach, pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o dzwoneczkach, bez tego nie otrzymacie informacji o naszych najnowszych filmach. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.